Witam Was w kolejnym odcinku Poradniki do Terrarii. I będziemy dzisiaj sobie, jak obiecałem w poprzednim odcinku, kopać, ale też zrobimy piecyk. Tylko nie wiem, czy mam dość materiałów na piecyk. Chyba nie mam. Co tam trzeba było na ten piecyk? Chyba troszkę więcej kamienia, a więc tutaj wydobądźmy trochę więcej kamienia. I mamy 19, ale to chyba potrzeba było 20. Okej, mamy. Tutaj zamurujmy to klejem. Tutaj sobie teraz postawmy naszego toolboxa, tylko musimy jeszcze tutaj ziemię dać. Przepraszam, nie ziemię, tylko drewno. Tutaj. Aha, jeszcze nie powiedziałem o potworach, że jest latający oko boss. Jeszcze w dungeonach jest. Powiedzcie, że w dungeony jest taki dziadek, który się zamienia w szkieleta tylko w nocy. Jeszcze jest robal z zarażonej ziemi i w zarażonej ziemi są jeszcze potwory, ale o zarażonej ziemi powiemy kiedy indziej i pójdziemy kiedy indziej. Okej, postawmy sobie tutaj toolboxa. I tak, i możemy zrobić piecyk. Na piecyk, nie przeczytałem tam, chyba potrzeba było 20 kamienia, 3 pochodnie oraz trochę drewna. Nie, nie pamiętam, naprawdę. Nie pamiętam. Ale jeśli mieliście te materiały, co ja zdobywałem, to wiecie, jak zrobić piecyk. I mamy sobie tutaj piecyk. Ja tak sobie pomyślałem i czekajcie, zrobię sobie przejście do tej kopalni w formie platformy. Tak robimy platformę, musimy mieć drewno. I tutaj mamy wood platform. I 13 platform wystarczy. I to jest platforma, że można sobie na nią skakiwać. Ona jest bardzo przydatna, a więc damy sobie tutaj i sobie damy tutaj piec. I będziemy tutaj mogli sobie do jaskini zaskakiwać. I powiem wam, że to krzesło koło tego piecyka nawet ładnie wygląda, więc tak zostawimy sobie. Teraz tak, zdobyliśmy sobie ten koper i teraz w piecyku możemy go przetopić. 3 kopera. Ok, nie zajmując już więcej czasu tutaj, nie śledząc nad tym piecykiem, będziemy sobie kopali dalej. Ale ja pokopię i jak coś znajdę, to się do was odezwę.
I witam. I w końcu coś znalazłem. Ale nie wiem, czy to czasem nie jest takie, że wejdę i już jest koniec. No i tak niestety jest. A więc kopię dalej. Wkurzyłem się, więc postanowiłem kopać cały czas w dół. Nie jest to bezpieczne, ale mam platformę, więc będę mógł jak wyjść. Mniej więcej tak wyczuję, kiedy mam przestać kopać. Możemy też klockami przecież do góry pójść. Więc kopiemy. O, o. Jesteśmy. Odkryliśmy jakiś cave. I tak, to co tutaj widzimy, to jest taki dzbanek, że tak powiem. I o, na przykład jak go rozwalimy, to z niego coś wypadnie. I teraz wypadła mikstura. Tutaj co tu mamy, to bąbelki. Oczywiście tak samo jak w Minecrafcie, nie mamy wiecznego powietrza, że tak powiem. I też możemy się utopić. O, tutaj nam serduszko też wypadło. Ok, idziemy z tej wody. A tu mamy pajęczynę. Będę kopał tu. Okej, musicie bardzo uważać. O, o. Tak. Mamy tu sliver. Też będziemy go mogli przetopić w piecyka, więc jest super. Dzięki niemu możemy też robić lepsze rzeczy. Ja sobie do góry troszkę pójdziemy. I tak, tutaj widziałem, że mieliśmy też tutaj w dół cave taki. A więc przekopiemy się tutaj tak. Wow, nieźle. I tam mamy czerwonego slajma. Wypijemy sobie potkę, żeby nam przywróciła całe nasze życie. Damy sobie tu pochodnie i zawalczymy ekstremalnie pod wodą. Dość szybko go powinniśmy zabić. Ok, teraz szybko do góry. Bo się utopimy. Uff, udało nam się. Ok, to jest dość hardkorowe. Ok.
Tutaj na górze też mamy materiały, a więc sobie pójdziemy po nie. Tutaj mamy iron. Tak, tutaj. Nie wiem co bardzo mówić, wiecie? A dość monotonne. No patrzcie, no. Wydobądź się w końcu. O Boże. Jestem niecierpliwy. Okej. Tam pod wodą też były materiały. Boję się teraz, że się utopię. To będzie nasza pierwsza śmierć. Dobra. O, jest więcej też materiałów, a więc... O, to jest robal. Idź sobie, ja go nie cierpię. To jest bardzo groźny potwór. Jesteśmy bardzo słabi, więc może nas zabić. Ile jeszcze? O, nie za dużo. Okej. Okej, tutaj odkryliśmy kolejnego cave'a. O. Hu. Teraz tam jest woda, a my możemy spokojnie sobie wydobyć materiały. Okej, mamy już mało pochodni, a na dole chyba widziałem szkieleta. Już mamy jedną w ogóle pochodnię. A więc postawimy ją tutaj. Weźmiemy sobie to i wrócimy do tego cave'a już potem, kiedy będziemy mieli Więcej pochodni i będziemy bardziej przygotowani. Tylko tam do góry sobie pójdę. Razem użyję tu już tego. Ok, tam była chyba kasa, a więc tak, najprostszym sposobem, jeśli nie chce nam się wychodzić z jaskini, jest zrobienie tak. Save i exit. I wtedy, jeśli ponownie wejdziemy, zrespimy się już na świeżym powietrzu. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku przytopimy sobie te rzeczy. Zapolujemy sobie troszkę na slimy, zbierzemy pochodnie, no i znowu zejdziemy do jaskini.